Siema, dzisiaj pokażę wam, jak wykonałem zadanie od administracji na tickmc.pl na nowej edycji Lifestyle'a. A więc co, jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Siemano. Dobra widzowie, słuchajcie, my już jesteśmy i pierwszym naszym zadaniem to będzie zadanie od Warchlaka, żebym zarobił 6,7 koła. No więc co, ja już mam 5000 ponad. I no, jest pewien zarobek, a tym zarobkiem będzie drewno. Jak widać, tak się prezentuje. Dobra widzowie, jeszcze mam dla was szybkie info. Co 25 łapek w górę losujemy SVP na 7 dni, więc wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję i w komentarzu swój nick. A ja w dodatku losuję lege klucz na moim Discordzie, więc co, Discorda macie w opisie. No więc co widzowie, ja tu będę kopał. Jakaś, nie wiem, baza znaleziona. No i co, zobaczymy, ile w ogóle uda nam się zarobić. Dobra widzowie, sprzedaję pierwszą turę trzciny. I zarobiłem ponad 200 dolarów. No więc co, jeszcze trochę pracy na nas czeka. Siema widzowie, jak coś, to wyzwania od administratorów zostaną podzielone na dwie części, więc teraz oglądacie pierwszą, a za niedługo wyjdzie druga, bo po prostu tyle tych wyzwań dostałem, że to hit. Dobra widzowie. Dobra, mamy, jest. Czyli w skrócie przez 25 minut zarobiłem ponad tysiaka. Lecimy do kolejnego wyzwania.
No siema, moje wyzwanie jest takie, że musisz zabić trzech graczy w diamentowym secie i zdobyć z nich serca. Pozdro.
Dobra widzowie, jest jakiś Marek Steve. Nie wiem, tepamy się do niego. TPA Marek Steve. Nie, mam nadzieję, żeby... O, dobra, od razu mnie zaakceptował, cykam się trochę. Jak to będzie ktoś dobry. Dobra. Dobra, bijemy go. Bijemy go. Już on padnie. I jest jeszcze w diaksie idealnie. Co on fajerwerkami spami? Ej, dobra, to jest taki free kill. Nie wiem, dobra, bijemy go. Dobra, coś tam bije się, ale powiem tak. Dobra, on pada. Ej, dobra, niech pada. Kurde, się potykam. Nie, no dobra, jak my go zabijemy, to będzie taka sigiemka. To nie wiem, zobaczcie. On nie ogarnia coś. Zabiłem! Dobrze. Dobrze, widzowie, mamy pierwszego killa. Lecimy, nie wiem, pozabijać kolejne osoby. Dobra, widzowie, ja sobie tak biegam i nikogo nie mogę znaleźć. I nie wiem, tepnę się do jakichś osób, które tu piszą, nie wiem, TPA, Instapolaret, jakiś podłoga, nie wiem. Dobra, zjem złote jabłko, oby to nie był jakiś, kurde, gang Albanii. Ja gadam.
Co jest? Bijemy go. Co jest? Ej, on ma jeszcze kogoś z serce. Pada. Pada. Dobra, bijemy go, widzowie. Nie wiem, to jest jakiś dzieciak w ogóle. Co za chłop. Jeszcze się spalił.
Ja mam kuszę jakąś.
Ej, w ogóle Warsik, Ej, Bengus, masz moje soundboardy?
Jest, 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 jest.
Co mam?
Masz soundboardy u mnie odpalone?
Zabijam, zabijam. Czekaj.
Co to?
Masz czy nie masz?
Mało ma.
No, nie wiem, co to jest.
Pół serca.
Ej, ucieka, ucieka, ucieka! Chodź!
Dawaj, dawaj.
Nie, bo to może być pułapka. To może być pułapka.
No, ale bejterzy. Ty nawet nie chcę.
Warszak, tepa się do mnie, Warszak, tepa się do mnie.
Ej, rzucaną mi robią.
Warszak, tepa się do mnie.
Już?
Będę ciszej już.
Padam.
Jestem.
Dobrze. Już, chwila.
Orajcie!
Komu tam dzwoni telefon jakaś komórka?
Warszak, tepaj się do mnie. Mi.
Ja teraz.
Dobra, widzowie, no my padliśmy. Dobrze, że mam kita, ale no szkoda tych 8 koksów. No i ogólnie dwóch setów 4-3. No więc co, no lecimy do kolejnego wyzwania. Te uznaję za niezaliczone. No i przez to, że nie wykonałem zadania, to wylosuję wam, nie wiem, dwa epickie klucze. Zostawcie nick w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i co, powodzenia. Dobra widzowie, my jesteśmy już odrobieni, tutaj set 4-3 i słuchajcie, kolejne wyzwanie będzie od Speediego, żebym wykopał dwa czanki, ale w końcu namówiłem go na jeden. No i co? No bierzemy się do roboty. Jeszcze widzowie dam wam info, bo to co się stało w tym wyzwaniu, to przerosło moje oczekiwania. Dobra widzowie, myślę, że tu ten chunk będzie, no chyba, nie wiem, tak myślę, że najsensowniejszy. No i co? Bierzemy się do kopania. Ja pierniczę, widzowie. Jakiś gościu. Dwóch gości, nieźle, fajnie. Trzech gości, super. Ja pierniczę, no. W ogóle nie jestem gotowy do walki. Spierniczam im na łówce. Kurwa.
Dobra, widzowie. To będzie trudniejsze niż myślałem. Nie wiem, no super, że jakiś klan nagle się kurde znalazł. Patrzcie, widzowie. Mam pomysł. Dobra, trafili. Zarąbałem łódkę. Kurde, no dobra, no to będziemy się tak gonić. Nie wiadomo ile czasu. Ale tak naprawdę mam tylko jedną perłę. Nie wiem, mógłbym zlogać, ale no szczerze. Czy ja chcę logać? Czy on za mną perłę cyknął? Czy oni za mną perłę cykają? Ej, czemu tu już jest... Czemu tu już jest jakiś chunk zaczęty kopać? Znaczy zaczęty... Patrzcie. No dobra, a na kolegę musi czekać. Siema widzowie, przez to, że te wyzwanie bym robił serio długo, same kopanie bez przerwy chunka zajęłoby mi to kilka godzin i byłoby to niezbyt takie potrzebne, a jeszcze gracze by ciągle atakowali w ogóle, więc słuchajcie, pomyślałem, że wylosuję wam co 25 łapek w górę z VIP-a na 7 dni. Wystarczy napisać tylko nick z Minecrafta, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No więc co? Przechodzimy do kolejnego wyzwania. Dobra widzowie, kolejne wyzwanie będzie od Bambeka, żeby w każdym rogu borderu napisać tabliczkę subskrybuj. Więc no, będzie to trochę nudne, ale no... Szczerze widzowie, kto by normalny to Dobra widzowie, już jesteśmy blisko. 100 kratek. I mamy jeden z czterech tabliczek postawione. Dobra widzowie, napisałem subskrybuj. No i co? 1/4 jest za nami. Dobra widzowie, mamy kolejny dobry tutaj pozycję na RTP, bo ustawiłem sobie tu homa. I tak, pójdę w jedną stronę, pójdę na homa i pójdę w drugą. Taka jest akcja widzowie. Fajne? Fajne. Spoko, nie pytałem. Co ja w ogóle mówię? Zmęczony jestem? Czy coś?
Dobra, widzowie, mamy kolejny róg. Stawiamy tu zaraz tabliczkę. Dobra, widzowie, stawiamy. Dobra, kolejna tabliczka, już druga.
Jebać Kernida.
Dobra, wstawiam to na odcinek. Wstawiam to na odcinek i to pewnie Kernin zobaczy.
Hej no! Tak szczerze? To było bardzo smutno przez ciebie.
Że cię wrzucę na odcinek?
Ale niech widzowie mnie pocieszą i zostają lajka w górę! Pozdrawiam i subskrypcję! Chcę być twoją słodką mleczną czekoladką, żebyś mogła chrupać mnie całymi dniami, chcę pomadką. Ty to twoje.
Dobra, widzowie, to by było na tyle. No i co? Pamiętajcie o losowaniu na Legę Klucza na moim Discordzie, który jest w opisie. Siemanko.